Ła, co mi... Coś mi w oko wlazło, o Jezu. Znaczy nie, nie wlazło, coś mi żga. Nie to, że mam brzydko czy coś, mam równo, ale mam obżarte, po prostu mam obżarte paznokcie. Przepraszam, że łeb w dół, ale schody, wiecie. No, paznokcie już mi się nie połamią, jak spadnę, a kły mogę wybić. Chodź tutaj. Tu. Chodź tu. Chodź tu. Patrz tam. Patrz tu. Proszę bardzo, haj, dzień dobry, mamy śniadanie. Humusy. No mniam, mniam. Mozzarella, pomidor suszony. Tego zwykłego zlałam troszeczkę olejem z suszonych pomidorów i dwa jajka i do tego jest łyżka serka. Ja mam akurat koluś śmietankowy. Taki śmietankowy serek, almette czy czego typu możecie dać. Ja dałam akurat koluś. Można by było przesypać szczypiorkiem, ale no niestety nie ma. I ja lubię takie śniadania. Lubię też klasyczne śniadania. Chlebek, wiecie, kanapeczki. A teraz mam po prostu fazę na takie coś. Ja lubię takie i lubię klasyczne, wiecie, buła z parówą czy coś takiego. O Jezuśku kochany, słuchajcie, siedemnaście stopni. Jest po prostu czego to radio tu ryczy. siedemnaście stopni jest masakra. I wiecie co? Mam teraz taki odruch, że szukam kagańca <laughs> na mordę, chociaż czasami by się przydał nadal, no ale... <laughs> Moi drodzy parafianie, dzisiaj, no tak, dzisiaj miał być film z podsumowaniem kosztów łazienki i dupa blada. Wyskoczyło mi coś bardzo, ale to bardzo ważnego w tym czasie, widzicie, ja nawet nie pomalowana nic, zresztą no ja to mam w nosie, ale no nawet nie było czasu, żeby, gdybym chciała, to nie było czasu. No i zleciało mi dwie godziny trzydzieści minut i wracam i robię szybko obiad. No także sorry, ale ostatnio naprawdę, ła, co mi, coś mi w oko wlazło, o Jezu. Znaczy nie, nie wlazło, coś mi żga. <laughs> Coś mi żga w oko. Który mi tu wlazł? Dawid jak mi wlazł oko, nawet jakbym wyciągnęła oko, to on i tak by tam siedział dalej. <laughs> Także sorry wielkie za to, że znowu jest obsuwa. Jezu, aż mi jest głupio coś mówić teraz, że będzie. Jak nie ma, a dobrze wiem, że się teraz dzieje trochę takich rzeczy, że nie mogę ani pokazać, ani nagrywać, ani nie wiadomo co jeszcze, a tu obiecuję złote góry. No może i kiedyś je zobaczycie. A? Ryszard wam właśnie chce zaprezentować, że przyjechały doniczki. Zwykłe czarne, akurat czarne, różnych rozmiarów do przesadzania. I wzięłam trochę takich patyczków akurat większych, bo mam dosyć sporo dużych kwiatów, także to to się akurat przyda i na pewno, na pewno nie zginie. Wzięłam trzy rozmiary, bo tak mniej więcej takie mi będą potrzebne. Takie, takie i takie. <laughs> Mir Mireks. On mówi, że nie. A jak Mir mówi, że nie, to znaczy, że nie. Mir, dosłownie za dwie minuty obiad. Jak widzieliście, przyjechała paczka z doniczkami do przesadzania, bo niektórych trzeba przesadzić w większe, także czeka mnie jeszcze sporo roboty, ale cieszę się, bo dzisiaj jak Dawid wróci z pracy, to u góry skończę robotę całą, w sensie mam ostatnie cztery kwiaty, te, które miałam w domu, do przesadzenia i u góry będę miała wszystko gotowe. Na dole też już mam dosyć sporo przesadzone, ale <laughs> jeszcze trochę przede mną, ale tak jak mówię, staram się codziennie sobie po trochu.
I coraz, coraz więcej już tego jest. I słuchajcie, jechałam na skrytkę pocztową, no na pocztę, nie? No i były dwie paczki. I pierwsza, jedna mnie trochę rozśmieszyła, to są dwie paczki od moich widzów i pierwsza to jest kartka na święta od Natalii i zobaczcie, jak ona jest ładna. Spójrzcie, jaka śliczna. Piękna jest ta kartka. Naprawdę ładna. Natalio, dla Ciebie też wszystkiego dobrego i dziękuję za gest wysyłania kartki, bo jakby nie było, one cały czas zanikają już te kartki i to nie jest tak jak kiedyś, że na święta się dostawało, nie? Tyle kartek świątecznych od rodziny, tu od tych, tu od tamtych. Teraz po prostu czasami nawet niektórzy nie zadzwonią, nie? A kiedyś zawsze była kartka. No taka jest prawda, no nie oszukujmy się. <laughs> I słuchajcie, druga kartka, druga paczka, taka mini, jest od Agnieszki z Górnego Śląska. I słuchajcie, no, no przeczytam, no przecież tu nie ma nic w tym złego. Wysyłam Ci te lakiery do paznokci, abyś miała lepszą motywację do zapuszczania paznokci. No ostatnio możecie zauważyć, że u mnie z paznokciami jest naprawdę kiepsko, to też mówiłam Wam w filmie. I ostatnio jak zaczęła się wojna, to po prostu je poobżerałam. Ja naprawdę nie pamiętam, kiedy obżerałam paznokcie. Ja nawet kiedyś, jak miałam jakiś stres, ja nigdy nie obgryzałam paznokci. Naprawdę, ja nigdy nie miałam problemu z tym, żeby nie obżerać coś tam. I teraz słuchajcie, udało mi się w ciągu tygodnia naprawdę zapuścić takie już fajniutkie. Tak się pomaluję, to już ładniej wygląda. I znowu obżarłam. Nie to, że mam brzydko czy coś, mam równo, ale mam obżarte, po prostu mam obżarte paznokcie znowu. Ja nie wiem, co się dzieje. To nie jest ze stresu, nie mam nic stresującego, nic się złego nie dzieje. Nie wiem, co mi się stało, że nie potrafię tego opanować. Okropne wręcz. Teraz zaczynam rozumieć tych, którzy obżerają i nie mogą nad tym zapanować. Nie mam tak obżartych, że mam, wiecie, że tych paznokci już nie widać, ale Agnieszka wysłała mi tak piękne kolory, że nic tylko rzucić samoopalacz, poczekać ze dwa tygodnie na paznokcie i zacząć ich w końcu używać. A tu ani opalona skóra, paznokcie obżarte, <laughs> jeszcze człowiek grubszy. Żeby człowiek miał tylko takie... Pro... Myślałam, że coś tu jeszcze jest. Żeby człowiek miał tylko takie problemy, to by było pięknie i fajnie. Idziemy na dół zrobić obiad. Mamy szparagi, robią się frytki, zaraz o tym opowiem, jak wyjdą i do tego jajko sadzone. Tak pachnie obiadem, że zaraz jęzor to mi się zawinie, ucieknie cztery litery. Krótko mówiąc, ucieknie mi jęzor do dupy z głodu. Bardzo szybkie zakupy z AliExpress, bo przyjechało kilka rzeczy. To są wszystkie rzeczy do oplątw, czyli do tych moich cudownych, wspaniałych, według mnie oczywiście, roślinek. I mamy tak, zobaczcie, takie naturalne muszle. Ja przyniosłam tutaj wszystkie moje oplątwy, żeby Wam zademonstrować mniej więcej, o co tutaj chodzi, żebyście zajarzyli bazę, na przykład, no w sensie osoby, które nie wiedzą, o czym mówię, na przykład oglądają film dalej, nie? No to mamy tutaj taki stojaczek i na przykład taką oplątwę możemy sobie tutaj zaczepić i ona będzie fajnie, ładnie się prezentować. No, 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 czy tą możemy sobie tutaj rzucić, prawda? I teraz mamy tutaj, zobaczcie, takie małe skurczybyczki, fajne, no ja wziąłem sobie złote. Możemy je zawiesić, albo na przykład możemy też sobie je jakoś postawić i na przykład włożyć tutaj naszą oplącie. Matko kochana, żebym ja ci krzywdy Je zrobiła moja droga, więc możemy sobie, wiecie, tu pokombinować, pomajstrować. O dobra, no to tak pierwsze lepsze, rozumiecie? No tam trzeba by ją <laughs> trochę jeszcze ułożyć, bo tak nędznie wygląda, ale no mniej więcej o to chodzi. No oczywiście, czy zwisającą możecie włożyć, nie? Później tu mamy taką dłoń, gdzie możemy sobie ułożyć na przykład taką oplącie, czy tak sobie ułożyć, prawda? I później mamy ostatnią rzecz, to są naturalne muszle. Zobaczcie, jakie one są piękne. To są naturalne muszle. I ludzie wykorzystują to w ten sposób, że na przykład taka oplącia sobie, mamy muszelkę i możemy sobie wsadzić tak naszą oplątwę i ona tak będzie sobie siedziała, nie? To był taki zestaw i to były raz, dwa, trzy, cztery i tu jest piąta, zobaczcie, ona jest cała pokruszona, nawet jej nie wyciągam już tutaj, bo bez sensu. Dlatego zamówiłam kilka zestawów takich muszli, bo oglądając na AliExpress niestety widziałam, że bardzo dużo zdjęć jest, że pękają te muszle. No to jest delikatna, naturalna muszelka i to jest niestety logiczne, że ona w transporcie może pęknąć, bo to jest bardzo delikatne. Dlatego zamówiłam sobie dla świętego spokoju kilka zestawów. I na przykład zobaczcie, drugim patentem jest, jak mamy tutaj, no to mogą tak stać, nie? A drugim patentem możemy sobie zrobić na przykład taki bajer. Tutaj ją wsadzić i y, tu zmontować jej na przykład żyłkę, no czy tam na, na co chcecie i mogą sobie tak wisieć wtedy w tych muszelkach. Osoby, które mają oplątwy, na pewno mogły takie coś w internecie widzieć, więc polecam Wam zamówić te muszelki na AliExpress, tylko no niestety musicie zamówić więcej zestawów i dobrze, że tak zrobiłam, bo wiedziałam, że niestety może ktoś tutaj nam... Akurat mamy ból, bo rozwaliła się taka fajna, większa, a nie na przykład ta mikrusowata, nie? No także takie na przykład można sobie porobić rzeczy z oplątwami. Matko, jaka jestem wściekła, to nie macie pojęcia. No nie macie pojęcia, co się teraz ze mną dzieje. Opaliłam sobie kwiata. Wiecie, że ja miłością nieskończoną naprawdę kocham monstery. Tutaj mam moją manki, tutaj jest moja minima, która właśnie ucierpiała, no i tutaj mam trzecią, tą dziurawą. Ona akurat tu zejdzie, stąd będzie gdzie indziej, ale dobra, no nieważne, bo ja tu jeszcze, zobaczcie, na razie tak ustawiłam. Jak będzie na tip-top, to wam pokażę. Jak będzie na tip-top ustawione, to na pewno będzie zupełnie inaczej. I słuchajcie, no chciałam je troszkę doświetlić, nie? I mam taką pierdzieloną lampkę, która ma taki łepek i ten łepek jej opadł. I zobaczcie, no popaliła mi całego kwiata p***a jedna. No tu popalony, zobaczcie. No tu popalony, Boże, zobaczcie. No cała, Boże, ja się rozpłaczę zaraz. To jest ta moja minima, czy jak ona, zobaczcie, już nawet dziury zaczęła ładne puszczać. O, w tym liściu widać, jakie ma też, o i tu. Zobaczcie, no prawie każdy liść, no oprócz tych małych tu. Jezus Maria, czy ktoś kiedyś miał taką sytuację i czy ona ma szansę jakiegoś dalszego przetrwania? Tylko no na pewno będzie dłużej to trwało, ale no mam nadzieję, że może... Ja pierdzielę, no ja mam dosyć, no. Problemy życia codziennego Karoliny Kowalczyk. Opaliła sobie kwiatka, żeby wszyscy mieli takie problemy w życiu, to by było cudownie. Więc ja Bogu dziękuję, że nadal mam tylko takowe problemy. Przepraszam, że łeb w dół, ale schody, wiecie, no znam je na pamięć, ale paznokcie już mi się nie połamią, jak spadnę, jak kły mogę wybić. Patrzcie, co ten Judasz zrobił. To są dwie paczki Sinsaya, które otworzymy z Laurką, jak wstanie. Zobaczcie, no to tak w ogóle widzicie, że jest trochę średnio zapakowane. Tu już w ogóle popękało, dlatego że bazyla masa spowodowała to, bo on se siedzi na kartonach. A w kartonach jest mnóstwo doniczek, bo były fajne.
A że ja teraz potrzebuję i zmieniam, to postanowiłam się zaopatrzyć i zobaczcie, co on tu zrobił. Bazyl, czemu ma służyć ta dziura? Ale ty jesteś menda, wiecie? To jest naprawdę najbardziej wredny kot w tym domu, ale to nie pod względem, że on jest agresywny czy coś. I nie to, że my mu coś robimy, że on może nam się odpłacać. On jest po prostu wredny. On tak lubi robić na złość. To jest taki żmijus. Naprawdę. Ty jesteś tylko najpiękniejszy. I często tak jest właśnie, że najpiękniejsze zwierzątka są najbardziej wredne, Bazyl. Naprawdę, wiecie, jaki on jest wredny? No, żmijusie ty. <laughs> Oj, Bazyl. No dobrze, proszę bardzo, mamy obiad. Zawsze lubiłam zawinięte w szyneczkę. Możecie kojarzyć z zeszłego roku, jak często jedliśmy, ale byłam święcie przekonana, że kupiliśmy. Okazało się, że nie, więc nic nie stoi na przeszkodzie, po prostu spsikałam je dosłownie lekko oliwą i jak już wyszły takie ciepłe z piekarnika, to je opruszyłam lekko solą. Jajko sadzone, no zwykłe, sól, pieprz. U mnie nie ścięte żółtko, bo lubię. Tu mamy resztkę dosłownie wyciągniętą ze słoika ogórków, korniszonków i teraz chyba będę miała ochotę otworzyć coś kiszonego. Uwielbiam kiszony burak, uwielbiam kiszony kalafior. A może ogóreczka otworzymy, bo nie wiem, co ja tam jeszcze mam. I frytki, nad którymi trzeba troszeczkę dłużej posiedzieć, żeby je zrobić. I ja je kiedyś już nagrywałam i one były chyba w filmiku Co jem w ciągu dnia albo w filmiku takim zwykłym, we vlogu. Postaram się to znaleźć. Sytuacja wygląda tak, że kroję sobie ziemniaki na kształt taki, jaki chcę, żeby miały frytki. Gotuję je, z jakieś trzynaście minut je gotowałam, chociaż to zależy od ziemniaka, czasami i dziesięć wystarczy, żeby one nie były ugotowane, tylko żeby były al dente, bo jak będą za bardzo ugotowane, to nam się też będą rozlatywać, więc to bez sensu, nie? No i słuchajcie, jak one już wystygną troszeczkę, kładziemy je tam na blaszkę, na co chcecie, opruszacie oliwą czy olejem i ja opruszyłam sobie tak, papryką słodką, papryką wędzoną, którą uwielbiam jakoś do tych frytek, nie wiem dlaczego, czosnek granulowany i sól, a wy oczywiście możecie obsypać czym chcecie, później wkładacie do piekarnika. Ja wrzuciłam na dwieście stopni na trzydzieści minut, aż żeby one były aż takie chrupiące. Powiem wam, że to jest inny wymiar frytek. To idę jeść, dziękuję bardzo, smacznego. Chodź tu. Chodź tutaj. Tu. Chodź tu. Chodź tu. Patrz tam. Patrz tu. Tu, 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 tu. Więc słuchajcie, otwieramy naszego Sinsaya. Uuu. Ale ładne. Ej, to też się opłacało, bo w ogóle wszystkie doniczki, które zobaczycie, doniczki, no osłonki na doniczki, nie, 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 dotykaj. <laughs> Są, y, były wszystkie minus dwadzieścia procent. Ja za całe zamówienie zapłaciłam minus dwadzieścia procent, bo było na stronie, dlatego zamówiłam sobie właśnie te osłonki, ale piękne, powiem wam, wow. No widzicie? Uuu. Haj, otwieramy kolejne. Czekaj, ta będzie szklana chyba, bo tu jakieś były chyba takie. To mama może tu... Uuu.
Ale ładne, widzowie, zobaczcie. Nie, ta jest... To lepiej nie. Mama się boi. O, ale to możesz, patrz. To to nawet się pewnie pobawisz. Uuu. <laughs> Jeszcze jeden. Ej, ale zarąbiste. Świetnie to wygląda na żywo. Niektóre w ogóle były dostępne tylko online. Patrzcie, tu jaka fajna, wielka, żeby wsadzić kwiata. No i teraz z tego kartona i zaraz te kartony musimy, moja droga, od razu wynieść. Papier jest najlepszy tu. Uuu. Proszę. Czekaj, już tu wrócę do tego. I mamy jeszcze jeden ten. Zaraz wam zrobię zbliżenie. A to, aha, do tego będą nogi. Poczekajcie. Tak, tu są nogi. I jeszcze mam jeden taki większy. Zobaczcie, to jest ten sam. A te są malutkie. Nie, to są chyba inne nawet. <laughs> Czemu tak wygląda, jak jest większy? A ten z nogami jest większy, a tamten, co Laurka wtedy trzymała, jest mniejszy. Mam dwa takie i dwa większe. No, ci powiem, że jest grubo. Bazyl, co ty wyprawiasz w tym kartonie? Jeszcze mamy też dwa ostatnie, ale ciężki pierun. Ale też taki ala beton? Fajne. W Ikei są fajne te betonowe takie. Także mamy dwa takie betony. Także mamy dwa z taką fajną strukturą. Zobaczcie, tutaj jest domek, którego możecie kojarzyć nawet z filmów. On ma <laughs> kilka lat i zobaczcie, wylało mi się z kwiata i tak, kurczę, brzydko to wygląda. Próbuję to jakoś czymś... No to jest woda po prostu z kwiata mi się wylała i leżała. No i nie mogę tego niczym doszorować. No, szkoda. No ale jak się położy doniczkę, to się jakoś zasłoni, nie? No przecież no szkoda tego wyrzucać. No, no i tutaj te dwa betony. <laughs> Ale ciężkie te doniczki, jeny. A tu jest tak, ten duży, nie? Taki duży. I później mamy, dobra, to teraz szybko, póki to stoi. Mamy tak, po dwie. Jedna większa, druga mniejsza. Tutaj mamy pięć takich, ale super one na żywo wyglądają. Bazyl, ty nawet nie próbuj tego wąchać, bo ty to możesz coś wykombinować przypadkiem, powiedz, nie?
Czeka.
O, ona tu strzela, wiecie? O, widzisz? O. Nawet dziecko wie, że to jest do relaksu. Tak? O jeny, jeny, jakie ona ma ciężkie tematy, widzowie. Co ty tam znalazłeś? I dla...
Mniam, mniam znalazł? O kurczę. Bazyl, czy to jest mniam, mniam? Laurka obstawia, że to jest mniam, mniam. Ale te to super. Ja mam kilka większych kwiatów, dlatego zamówiłam sobie jeszcze jeden taki i jeden taki. Ktoś, kto był ze mną za czasów ciąży, to wie, że ja w ciąży słodkie to matko święta godzino, ja bym się okichała, jakbym nie zjadła. I to były jedne z batonów, które bardzo, ale to bardzo lubiłam. <laughs> Właśnie zasiadam do edycji filmu i się okazało, że nie ma zakończenia. No jak to jest możliwe? Dzięki serdeczne, jeżeli macie ochotę i życzenie, to subskrypcja, kciuk do góry. Widzimy się jutro, do zobaczenia, cześć. <gasps> Malwina. Co tam, Malwinka? Ojej, ona jest romantyczna, widzowie. Ry- Ryszard, ty draniu, gdzie z tym brzuszkiem biegniesz?
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We